Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener.pl i Pełna Moc TV. Dzisiaj opowiem o tym, jak wziąć dotację na działalność trenera personalnego czy dietetyka, na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Czy warto w ogóle taką dotację brać? Od razu powiem, że moim zdaniem warto, jeżeli ma się jakąś już tam bazę klientów, umie się prowadzić biznes. Natomiast jeżeli się tego nie umie, no to polecam raczej sobie jeszcze popracować troszeczkę na etacie rok czy dwa i dopiero wziąć się za zakładanie swojej działalności. I od razu powiem, że żeby zdobywać klientów, trzeba to naprawdę ogarniać, więc polecam tu od razu swojego e-booka 15 sprawdzonych sposobów na pozyskanie klienta w branży fitness bez wydawania złotówki na reklamę www.kierunektrener.pl. Tutaj będzie jeszcze link w opisie, a ja teraz przechodzę do filmu na temat właśnie brania dotacji. Zacznę od tego, że sumy wahają się tak gdzieś od 18 do 20 tysięcy, więc to jest fajna sumka do wydania na jakiś tam sprzęt, na wstępne oprogramowania, reklamę i tak dalej. Także naprawdę spoko opcja z dotacją. Ja brałem w Urzędzie Pracy akurat, natomiast można również w jakichś tam funduszach europejskich. O tym nie będę opowiadał, bo nie wiem, jak tam to wygląda. Ja wiem, jak w Urzędzie Pracy, bo sam tam brałem. Jak to wziąć? Generalnie idziemy sobie do Urzędu Pracy jako osoby bezrobotne, czyli zwalniamy się z pracy, no bo nie możemy pracować jakby, jeżeli chcemy założyć działalność gospodarczą w tym przypadku. Więc idziemy sobie do Urzędu Pracy i mówimy od razu, że chcemy sobie tutaj wziąć dotację na swoją działalność i żeby panie nas tam pokierowały. Tam bardzo miłe panie pracują, więc tam powiedzą co i jak, odeślą do odpowiedniego pokoju lub akurat trafili, jeżeli traficie do tego, do którego macie trafić, no to dostaniecie taki wniosek o dofinansowanie i zabawa się zaczyna. Generalnie ten wniosek sobie wypełniamy. Do tego dochodzą takie rzeczy jak wykształcenie, jakie macie. Najlepiej jest w przypadku trenera i dietetyka mieć jakąś szkołę, na przykład roczną lub studia, bo jeżeli będziecie o samym kursie, to wątpię, że Wam się uda raczej taką dotację pozyskać, ponieważ nie będziecie tak wiarygodni dla rynku po takim typowym kursie. Oczywiście na przykład do zwykłej pracy przyjmą Was po kursie na siłownię, natomiast w przypadku dotacji i zakładania działalności gospodarczej może być to różnie, zależy to oczywiście od Urzędu Pracy, natomiast tam są zbierane takie punkty za poszczególne rzeczy, między innymi za umowę na przykład z daną siłownią, czy wstępną z klientami, że faktycznie macie jakąś tam pozycję już na tym rynku wyjściową, żeby móc ten biznes utrzymać. Więc tak naprawdę do tego jeszcze dochodzi tam szereg, wiadomo, warunków, które trzeba spełnić i dodajemy sobie to wszystko razem. Do tego jeszcze biznesplan. Trzeba napisać sobie biznesplan. To jest dość złożony dokument, ale nie jest trudno go napisać, więc polecam to robić samemu. Nie wynajmujcie osób od biznesplanów, bo to jest klapa. Później tego sami nie obronicie, sami nie będziecie wiedzieć, co tam jest i ta dotacja wam po prostu przepadnie. Sami róbcie ten biznesplan, to jest naprawdę poważna sprawa. To są papiery, wszystko urzędowe i nie można takiej lipy odstawiać. Więc robimy sami biznesplan, robimy tam, wiadomo, analizę taką, na przykład można zrobić tę analizą SWOT, tak bodajże się nazywa. Tam robimy analizę rynku, naszych mocnych, słabych stron i tak dalej, jakie są przewidywane koszty. Normalny biznesplan, który przydaje się każdemu przedsiębiorcy, nie tylko osobie, która bierze dotację, tylko każdemu, kto prowadzi działalność gospodarczą, powinien przynajmniej raz taki biznesplan zrobić, chociaż ja swojego biznesu biznesplan zrobiłem już kilka razy i uważam, że jeszcze w życiu zrobię wiele, wiele razy, ponieważ to jest moim zdaniem bardzo potrzebne. Więc idź, zapytaj o to i wstępnie o szkolenia, które są przeddotacyjne. Tam są, ja bodajże miałem kilka szkoleń, pamiętam, że jedno było z jakimś doradcą finansowym chyba, drugie, jedno takie, drugie takie zapoznawcze z tym całym tematem, jak wypełniać te dokumenty, to wszystko mega przydatne, fajnie być na tym obecnym. I tygodniowy taki jakby przygotowawczy, tam było, nie ma lokowania produktu. <laughs> Tam było wszystko na temat prowadzenia własnej działalności, troszeczkę reklamy, troszeczkę tych realiów rynkowych, porozmawiania sobie, poznania się z innymi, którzy też biorą dotacje. Fajnie, fajnie, miło to wspominam. Fajne to było. I co, po takim kursie ogólnie, ten kurs jest bodajże tam w trakcie tego wszystkiego. Jeszcze do tych wszystkich dokumentów, do biznesplanu, do wniosku, do tego wykształcenia, do tego wszystkiego trzeba dać tak jakby na co my tą kwotę rozdysponujemy. Czyli jeżeli mamy na przykład 20 tysięcy, na jakie sprzęty je wydamy. Czyli w przypadku trenera czy dietetyka mogą to być jakieś oprogramowania treningowe, komputer, telefon, nawet w niektórych urzędach pracy samochód za połowę bodajże stawki, czyli no około 10 tysięcy na samochód macie, więc fajnie. Jeżeli ktoś nie ma samochodu, no to ma super sprawę, żeby mieć taki właśnie służbowy typowo samochód. Znaczy on jest wasz po roku, bo rok trzeba taką firmę utrzymać, natomiast to jest typowo wasze, jak prowadzicie tam działalność.
I ogólnie to jest dla Was po tym roku, tylko że no mówię, to jest wszystko na potrzeby firmy, tam nie można sobie, tak samo nie mogą mieć funkcji reprezentatywnej te rzeczy, czyli na przykład jeżeli masz studio treningowe, to fajnie wszystko możesz kupić bramę, możesz kupić co tam tylko sobie zamarzysz, może być komputer, może być drukarka, może być wszystko takie związane z biznesem, z prowadzeniem działalności, ale nie na przykład szafa piękna jakaś albo obrazy. To ma funkcję tylko reprezentatywną, czy tam reprezentacyjną. W każdym razie każdy wie, o co chodzi. No i takie coś już nie przejdzie w dotacji i jej po prostu dostaniecie odmowę i będzie trzeba to robić drugi raz. A po co takie rzeczy? Na co sobie wydać jako dietetyk czy trener? A poza tym polecam analizator składu ciała, wzrostomierz, ciśnieniomierz, fałdomierz, jakieś metry krawieckie. Mówiłem analizator składu ciała, tak, telefon, komputer, drukarkę, wszelkie oprogramowania, na pewno legalny Office polecam, bo oprogramowania treningowe, dietetyczne, takie płatne, macie szansę sobie za to zapłacić i mieć naprawdę profesjonalnie, być odróżnieni od rynku innych trenerów, bo uwierzcie, że dostać 20 tysięcy, a nie dostać, to jest ogromna zmiana, dlatego polecam z tego korzystać, naprawdę. Więc uważam, że warto, natomiast tylko i wyłącznie wtedy, kiedy macie jakąś tam bazę klientów wstępną lub umiecie tych klientów pozyskiwać, bo jeżeli jesteście nowicjuszami, nie umiecie prowadzić działalności gospodarczej, no to możecie się troszeczkę w tym temacie nie zmieścić, że tak to określę. I lepiej sobie pracować jeszcze w tym czasie na etacie, niż brać dotację, tak samo jak nie polecam raczej, a zresztą sami sobie zobaczcie filmik, który nagrałem, czy warto zakładać własne studio treningowe. Tam mówię na ten temat, czy warto założyć studio treningowe. Zobaczycie sobie opinię moją na ten temat, natomiast mieć trzeba tych klientów, tak jak mówiłem, dlatego jeszcze raz polecam e-booka www.kierunektrener.pl. Tutaj można kupić sobie 15 sprawdzonych sposobów pozyskania klienta bez wydawania złotówki na reklamę. Za 15,99, także myślę, że się opłaca. Jeden pomysł za około 15 zł. Znaczy złotówkę, sorry. Złotówkę. Dobra, dzięki za oglądanie. To jest w temacie dotacji z Urzędu Pracy na rozpoczęcie działalności, ale istnieje szereg innych dotacji, tak naprawdę finansowania w firmie, które można sobie zrealizować, aby ta firma pchała się do przodu, pchamy ją do przodu przez to, a nie wydajemy swoich pieniędzy, tylko gdzieś tam wiadomo, że też trzeba coś od siebie dać, to nie ma nic, że tak powiem, za darmo. Natomiast ta dotacja służy pewnym celom, tutaj akurat jest rozwinięcie waszego własnego przedsiębiorstwa jako profesjonalnych trenerów, profesjonalistów, osoby naprawdę kompetentne na rynku, dlatego warto się w tym temacie kształcić. I po to też jest ten kanał. Także dzięki za oglądanie. Zostaw coś po sobie, łapka w górę. Jeśli łapka w dół, to koniecznie wytłumacz dlaczego. I dodaj komentarz, czy Ci się podoba, czy nie, czy brałeś dotację, czy myślisz, żeby brać, czy brałaś coś na temat tej dotacji, napisz, jakie masz przemyślenia. I zapraszam na Jakub Żuk na Facebooku, Jakub Żuk trener personalny oraz www.kierunektrener.pl, gdzie znajdziecie wiedzę dla trenerów personalnych. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.